Czasem największe zagrożenie nie leży w otwartej kłótni, lecz w cichym milczeniu. Wiele matek i ojców w Europie, którzy mają już dorosłe dzieci, myśli: jeśli będę milczeć i wszystko znosić, będę dobrym rodzicem. Ale co dzieje się naprawdę? Właśnie ta cierpliwość często bywa odczytywana jako słabość. Zamiast wdzięczności w dzieciach rośnie poczucie, że ich rodzice i tak wszystko zniosą, każdą uwagę, każde zaniedbanie. To paradoks. Im bardziej rodzice się wycofują, tym mniej siły przypisują im dzieci. Konsekwencje odczuwa wielu w codziennym życiu. Lekceważący komentarz przez telefon, pominięta wizyta rodzinna w święta, decyzje podejmowane ponad głowami rodziców. A kto zawsze tylko przytakuje, krok po kroku traci swój głos, aż własne zdanie staje się niemal niewidoczne. To powolne zanikanie boli, bo nie chodzi tylko o szacunek, ale o godność i o rolę, którą przez całe życie odgrywało się w rodzinie. Właśnie w tym punkcie zaczyna się możliwość zmiany. Co jeśli milczenie przestaje być cnotą, a staje się niewidzialną trucizną dla relacji? Co, jeśli odważny krok polega na wyznaczeniu granicy, spokojnie, bez wyrzutów, ale jasno? Wyobraź sobie, przy następnym lekceważącym zdaniu twojego dziecka nie milczysz, ale odpowiadasz krótką, stanowczą wiadomością. Nie głośno, nie obraźliwie, ale tak, by twoje dziecko zrozumiało. Tutaj mówi ktoś, kto zasługuje na szacunek. W tym filmie otwieramy wspólnie drzwi. Drzwi do postawy, która nie jest ani agresywna, ani słaba, lecz utrzymuje równowagę między troską a szacunkiem do samego siebie. Dowiesz się, jak proste słowa w decydujących momentach mogą zmienić cały klimat w rodzinie. I zobaczysz, szacunku nie da się wymusić, ale można go odzyskać poprzez jasność i stanowczość. Czy jesteś gotowa podjąć tę małą zmianę i być może doświadczyć największego wpływu? Dlaczego ten temat jest tak istotny właśnie w Europie? Nasze społeczeństwo starzeje się w szybkim tempie. Według Eurostatu już dziś co piąta osoba ma ponad 65 lat, a odsetek ten stale rośnie. Oznacza to, że coraz więcej rodziców doświadcza fazy, w której ich dzieci są już dorosłe, robią karierę, zakładają własne rodziny, a mimo to powinny utrzymywać bliski kontakt z rodzicami. Jednak w gorączkowym rytmie pracy, terminów i oczekiwań głosy starszego pokolenia łatwo są zagłuszane. To, co kiedyś było oczywistością, na przykład wspólne decydowanie o świętach czy zasięganie rady rodziców, dziś dla wielu wydaje się anachronizmem. Wielu ojców i matek donosi, że w rozmowach z dorosłymi dziećmi ledwo mogą dokończyć zdanie.
Mamo, ty tego nie rozumiesz. Tato, dzisiaj jest inaczej. Takie zdania słychać w wielu domach, czy to w Berlinie, Wiedniu czy Zurychu. Rodzice czują się zdegradowani. Już nie jako partnerzy w dialogu, lecz jako cisi obserwatorzy. W niektórych przypadkach odzwierciedla to społeczną zmianę. Celebrujemy młodość, szybkość i innowacyjność, a zapominamy, że doświadczenie i spokój są równie ważne. Właśnie dlatego tak ważne jest, aby rodzice zachowywali szacunek do siebie. Bez jasnych granic tracą nie tylko wpływ, ale także wewnętrzną równowagę. Psycholodzy w europejskich poradniach rodzinnych często podkreślają, że relacje na równych zasadach udają się, gdy obie strony wyrażają swoje potrzeby. Milczenie z fałszywie rozumianej miłości niszczy bliskość, podczas gdy spokojna jasność buduje zaufanie. Wyobraź sobie. Ojciec mówi do córki, która go mimochodem ignoruje. Chce być wysłuchany, nawet jeśli mamy różne poglądy. W tym momencie dynamika się zmienia. Ojciec pokazuje nie surowość, lecz godność. Szczególnie w krajach z długą tradycją bliskich więzi rodzinnych, czy to w Europie Południowej, gdzie niedzielne obiady są rytuałem, czy w Europie Środkowej, gdzie święta takie jak Boże Narodzenie odgrywają głęboką symboliczną rolę. Oznacza to, że rodzice odzyskują swoje znaczenie poprzez jasne słowa. Nie chodzi o trzymanie się starych wzorców, ale o zapewnienie szacunku jako fundamentu dla nowych form współżycia. W ten sposób tworzy się przestrzeń do dialogu, zamiast milczenia jednej strony i dominacji drugiej. Pierwsza podstawowa zasada brzmi natychmiastowe wyznaczanie granic. Wielu rodziców uważa, że uprzejmiej jest po prostu ignorować drobne oznaki braku szacunku, ale to właśnie wzmacnia problem. Dzieci, które zauważają, że lekceważąca uwaga nie wywołuje reakcji, szybko się do tego przyzwyczajają, a granica przesuwa się coraz dalej. Podczas jednej z europejskich konsultacji usłyszałam matkę mówiącą: zaczęło się od ironicznego komentarza. Dziś na rodzinnych uroczystościach ledwo jestem traktowana poważnie. To pokazuje, jak małe są kroki, którymi traci się szacunek. Rozwiązanie brzmi prościej, niż jest w rzeczywistości. Reaguj natychmiast. Nie głośno, nie z wściekłością, ale jasno. Przykład z życia codziennego. Jeśli syn podczas wizyty u lekarza mówi: mamo, to niepotrzebne i tak tego nie zrozumiesz, odpowiedz spokojnie. W ten sposób nie będę dalej słuchać. Proszę, mów z szacunkiem.
Ta krótka wiadomość sygnalizuje, że masz granice. Nie musisz dyskutować, nie musisz się usprawiedliwiać, a jedynie jasno określić. Tak, nie. Również w sytuacjach, które początkowo wydają się banalne, ta technika może przynieść duży efekt. Wyobraź sobie świąteczny obiad w rodzinie w Kolonii. Córka bez uzgodnienia decyduje o menu i ignoruje matkę. Wcześniej matka milczałaby. Tym razem mówi spokojnie. Jestem częścią tej rodziny, proszę, omów ze mną takie rzeczy wcześniej. Moment jest krótki, ale jego znaczenie jest wielkie. Dzieci uczą się, moi rodzice mają głos, a ten głos się liczy. Aby to było praktyczne, możesz przygotować sobie w głowie takie małe hasło. Mam swoje zdanie i ono powinno być usłyszane. Powiedz je, gdy pojawi się następna lekceważąca uwaga. W ten sposób trenujesz nie tylko swoje dzieci, ale także siebie w utrzymywaniu godności w rozmowie. To mały krok, a jednocześnie początek zupełnie nowej kultury rozmowy. Druga podstawowa zasada brzmi: jasno określić własny szacunek do siebie. Wielu rodziców milczy z obawy, że obciążą relacje z dziećmi. Ale kto nigdy nie mówi otwarcie, że zasługuje na szacunek, ryzykuje, że ten szacunek rzeczywiście zostanie utracony. W licznych europejskich badaniach dotyczących relacji międzypokoleniowych podkreśla się, że uznanie musi być nie tylko odczuwane, ale aktywnie wymagane. Szacunek zaczyna się od wewnętrznej postawy i staje się widoczny dopiero wtedy, gdy słowa nadają mu wagę. Wyobraź sobie matkę w Monachium, której syn regularnie przerywa. Wcześniej uśmiechnęłaby się i milczała dalej. Pewnego dnia mówi spokojnie, ale stanowczo: jestem twoją matką, ale przede wszystkim jestem człowiekiem z własną godnością. Proszę, rozmawiaj ze mną tak, jak rozmawiałbyś z innymi. To zdanie natychmiast zmienia klimat rozmowy. Nie dlatego, że jest ostre, ale dlatego, że wyraża szacunek do siebie. Ojciec w Pradze ujął to jeszcze prościej. Ja zasługuję na ten sam szacunek, którego ty sobie życzysz. To zwierciadlane stwierdzenie zmusza drugą stronę do zastanowienia. Dorosłe dzieci, które często w życiu zawodowym walczą o uznanie, rozumieją naraz. Szacunek nie jest ulicą jednokierunkową. Określając prawo do godności, rodzice jednocześnie pokazują model, który daje dzieciom wskazówki w postępowaniu z kolegami, partnerami czy własnymi dziećmi. Praktycznie oznacza to, jeśli czujesz się ignorowany, zatrzymaj się na chwilę i powiedz stanowczym głosem: stop, chcę być wysłuchany. Mój wiek nie deprecjonuje mojego zdania.
Te słowa są jak kotwica, która przyciąga rozmowę z powrotem na równy poziom. Nie potrzeba długich wyjaśnień, wystarczy spokojne potwierdzenie. Również na starość jestem kimś, kogo należy traktować poważnie. Trzecia podstawowa zasada brzmi szczere wyrażanie uczuć. Wielu rodziców w Europie nauczyło się tłumić własne emocje, z obawy, by nie pokazać słabości lub nie obciążać dzieci. Ale właśnie to milczenie często prowadzi do tego, że dzieci w ogóle nie zauważają, jak krzywdzące jest ich zachowanie. Zatrzymywanie uczuć jest jak ciągłe podgrzewanie czajnika, nie pozwalając mu gwizdać. W końcu wykipi, a szkoda będzie większa. Przykład. Matka w Lyonie słyszała od swojej córki wciąż to samo zdanie. Mamo, ty tego nie rozumiesz, odpuść sobie. Wcześniej milczałaby i zamykała urazę w sercu. Pewnego dnia odpowiedziała spokojnie. Smuci mnie, kiedy tak do mnie mówisz. Czuję się mała i wykluczona. Córka była zaskoczona, bo nie zauważyła, jak krzywdzące brzmiały jej słowa. Właśnie ten szczery moment otworzył rozmowę, która wcześniej byłaby nie do pomyślenia. Podobna sytuacja miała miejsce w Kopenhadze. Ojciec, zazwyczaj bardzo milczący, po lekceważącym komentarzu powiedział: To mnie boli. Chcę, żebyś o tym wiedział. Bez długich przemówień, tylko jedno szczere zdanie. Jego syn milczał, skinął głową i później zaczął słuchać uważniej. Szczerość w kwestii uczuć nie jest słabością. Wręcz przeciwnie, jest silnym sygnałem bliskości. Możesz spróbować sam. Jeśli twoje dorosłe dziecko cię ignoruje, powiedz spokojnie. W ten sposób czuję się wykluczony, albo to mnie smuci. Te zdania są proste, ale działają, bo dzieci bez względu na wiek reagują na autentyczność. Jasne nazywanie uczuć nie jest atakiem, lecz budowaniem mostu. To moment, w którym z dystansu może znowu narodzić się więź. Aby zrozumieć, jak potężnie działają te zasady, przyjrzyjmy się krótkiej historii przed i po. W pewnej rodzinie w Austrii mieszkała matka, która przez lata znosiła każdą uwagę swoich dzieci. W urodziny ledwo zwracano na nią uwagę. W ważnych decyzjach po prostu ją ignorowano. Była jak cień we własnym domu. Jej serce było ciężkie, ale milczała w nadziei na zachowanie harmonii. Potem usłyszała od sąsiadki, że milczenie nie jest oznaką siły, lecz poddania się. Ta świadomość nie dawała jej spokoju. Na następnym spotkaniu z córką, która ponownie powiedziała: Mamo, to nie jest już twój czas. Ty tego nie rozumiesz.
Matka wzięła głęboki oddech i spokojnie odpowiedziała. Może widzę rzeczy inaczej, ale moje słowo ma wagę. Proszę, rozmawiaj ze mną z szacunkiem. Córka była oszołomiona. Znała matkę tylko jako powściągliwą i łagodną. W kolejnych tygodniach matka pozostała konsekwentna. Za każdym razem, gdy pojawiał się lekceważący komentarz, przeciwstawiała się, cicho, ale stanowczo. Początkowo dzieci reagowały z irytowaniem, nawet zniecierpliwieniem. Ale po kilku tygodniach atmosfera zaczęła się zmieniać. Córka nagle zapytała o zdanie matki podczas niedzielnego obiadu. Syn zaproponował, że będzie jej towarzyszył do lekarza, bez prośby z jej strony. Krok po kroku klimat w rodzinie się zmieniał. Różnica była odczuwalna. Wcześniej matka była niewidzialna, potem ponownie była szanowana jako równoprawny członek rodziny. Ta zmiana nie nastąpiła poprzez głośne kłótnie, ale poprzez krótkie, konsekwentne zdania i jasną wewnętrzną postawę. Sama później powiedziała: odzyskałam swój głos, a moje dzieci odzyskały swoją matkę. Co jednak dzieje się, gdy rodzice wybierają niewłaściwą strategię, gdy nadal wszystko akceptują lub nagle wybuchają gniewem? Psychologicznie rzecz biorąc, obie postawy mają poważne konsekwencje. Kto milczy, podświadomie sygnalizuje: w porządku, możesz mnie umniejszać. Dzieci, które testują granice, uczą się wtedy, że te granice w ogóle nie istnieją. Relacja krok po kroku traci równowagę, a w końcu rodzice czują się ignorowani, podczas gdy dzieci dorastają w roli, która prawie nie zna szacunku. Równie niebezpieczna jest druga skrajność. Skumulowany gniew, który w pewnym momencie wybucha jako głośny wybuch. Ojciec z Hamburga opowiadał, jak przez lata milczał, aż pewnego wieczoru nagle zaczął krzyczeć podczas kolacji. Jego dzieci były zszokowane, ale zamiast zyskać szacunek, rodzina się wycofała. Wybuch był groźny, a nie wyjaśniający. Szacunku nigdy nie można wymusić. Musi on rosnąć poprzez jasność i konsekwencje. Również szacunek do samego siebie cierpi ogromnie, gdy wybiera się błędne drogi. Kto zawsze tylko milczy, traci poczucie, że odgrywa własną rolę w życiu dzieci. Kto natomiast staje się agresywny, niszczy zaufanie i buduje mury. W obu przypadkach eroduje bliskość, która jest tak decydująca dla zdrowej kultury rodzinnej.
Zwłaszcza starsi rodzice donoszą, że wtedy odczuwają wyobcowanie nie tylko od dzieci, ale także od samych siebie. Prawda jest taka, granice są jak poręcze na moście. Jeśli ich brakuje, traci się oparcie i bezpieczeństwo. Jeśli są zbyt twarde, droga wydaje się groźna. Tylko stabilna, dobrze widoczna poręcz zapewnia bezpieczeństwo i umożliwia obu stronom korzystanie z mostu. W relacjach obowiązuje ta sama zasada. Kto wybiera niewłaściwe metody, ryzykuje, że most między rodzicami a dziećmi pęknie, a odbudowa trwa wtedy często lata. Jak rodzice mogą teraz konkretnie działać, aby w krótkim czasie odczuć zauważalną różnicę? Mały plan praktyczny na najbliższe 24 do 72 godzin może pomóc. Pierwszym krokiem jest świadome dostrzeganie własnych wyzwalaczy. Zanotuj sytuacje, w których czujesz się ignorowany lub traktowany z brakiem szacunku. Już samo to zapisywanie uświadamia, gdzie naruszane są granice. Drugim krokiem jest przygotowanie prostych, jasnych zdań. Wyobraź sobie, że twoje dorosłe dziecko mówi: mamo, ty tego nie rozumiesz. Zamiast milczeć odpowiedz: chcę być wysłuchany, nawet jeśli mamy różne zdania. Takie karty ze zdaniami, czy to w głowie, czy faktycznie zapisane, dają poczucie bezpieczeństwa, gdy sytuacja nagle nastąpi. Po trzecie, niezwłocznie przeprowadź krótką rozmowę o granicach. Znajdź spokojny moment, w którym bez wyrzutów powiesz: dla mnie ważne jest, żeby być traktowanym z szacunkiem. Oczekuję, że będziesz traktować moje zdanie poważnie. Krótko, jasno, bez dyskusji. Kluczowe jest, aby twoje dziecko zauważyło, tu jest prezentowana postawa, która jest trwała. Czwarty krok brzmi: zachowuj zgodność między zachowaniem a słowami. Jeśli domagasz się szacunku, ale natychmiast ustępujesz, twoja wiadomość traci na wadze. Pokaż małymi czynami, że trzymasz się swojego słowa. Jeśli na przykład twoje dziecko odwołuje spotkanie w ostatniej chwili, możesz spokojnie powiedzieć: to mnie boli, cieszyłam się na to. I potem nie udawaj, że to bez znaczenia. Piąty krok. Świadomie dostrzegaj małe sukcesy. Może twoje dziecko nie zmieni się od razu, ale już krótki moment słuchania lub bardziej szacowna formuła to postęp. Zachowaj te sukcesy w pamięci. Są one fundamentem większych zmian. W ten sposób w ciągu kilku dni powstaje nowa dynamika, która rośnie krok po kroku.
Jeśli to wszystko skondensujemy, pozostają trzy kluczowe myśli, które łatwo zapamiętać. Po pierwsze, szacunek zaczyna się ode mnie. Kto w milczeniu się wycofuje, staje się niewidzialny, ale kto jasnym głosem pokazuje swoje granice, wysyła sygnał: jestem tutaj i jestem godny. Po drugie, granice chronią bliskość. Bez jasnych linii relacja traci równowagę. Spokojnymi, stanowczymi zdaniami rodzice tworzą przestrzeń, w której obie strony mogą być wysłuchane. Dzieci uczą się, że szacunek nie jest opcją, lecz podstawą zaufania. Po trzecie, konsekwencja pokonuje głośność. Nie potrzeba głośnych słów, długich przemówień. Kluczowa jest stałość. Kto raz domaga się szacunku, a potem o tym zapomina, nie będzie traktowany poważnie. Kto jednak spokojnie i konsekwentnie obstaje przy godności, trwale zmienia wzajemne relacje. Mały dialog pokazuje tę esencję. Dziecko mówi lekceważąco: mamo, ty i tak tego nie rozumiesz. Matka nie uśmiecha się, ale odpowiada cicho: może widzę to inaczej, ale moje słowo się liczy. W tym momencie otwierają się drzwi do nowej formy rozmowy, cichej, ale potężnej. Na koniec tej podróży pozostaje jasne przesłanie. Rodzice mają prawo być słuchani i szanowani. Nie pomimo, ale właśnie z powodu swojego doświadczenia życiowego. Kto uczy się stawiać granice, szczerze wyrażać uczucia i konsekwentnie działać, odzyskuje nie tylko szacunek dzieci, ale także własną wewnętrzną godność. W wielu europejskich rodzinach okazało się, gdy tylko rodzice podnoszą głos, zmienia się cały klimat. Nagle znowu pytają, słuchają, wspólnie decydują. Prawdziwa siła nie leży w milczeniu, lecz w spokojnej jasności. Jest jak światło, które prowadzi rodzinę, nie oślepiając. Pamiętaj, szacunku nie da się wymusić, ale rośnie on tam, gdzie jest miejsce na szczerość i szacunek do samego siebie. Każdy mały krok, każde jasne słowo, każda chwila stanowczości buduje nową kulturę w rodzinie. Teraz kolej na ciebie. Czy miałeś podobne doświadczenia? Czy były momenty, w których czułeś, że twoje milczenie sprawiło, że stałeś się niewidzialny? Albo sytuacje, w których jedno zdanie wszystko zmieniło? Podziel się swoimi myślami i doświadczeniami w komentarzach. Być może pomogą innym rodzicom znaleźć odwagę. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspiracji. Poleć go przyjaciołom lub sąsiadom, którzy również chcą znaleźć nowe drogi w relacjach z dorosłymi dziećmi.
Każde udostępnione doświadczenie może wzmocnić rodzinę. I nie zapominaj, ty sam jesteś wartościowy, zasługujesz na szacunek i jesteś pełen historii, które czekają, by zostać usłyszanymi.